Witam mordeczki, tenisik na piątek, oczywiście kwalifikacje do Rolanda Garrosa. Zaczynamy typowanko od oczywiście męskich zmagań. Mamy już tylko kilka meczy. Jest Kotow za dwa trzydzieści. Z takich niefaworytów mamy Masura za dwa pięćdziesiąt pięć, Richarda za dwa pięćdziesiąt i Jariego dwa trzydzieści pięć. U kobiet, u kobiet pierwsza wielka bomba pięć dwadzieścia, Babel. Całkiem ładny kursik. Mendes jest trzy sześćdziesiąt pięć, Baptiste dwa sześćdziesiąt, Danilowicz dwa zero i Cuger dwa trzydzieści. Takie dla Was wybrałem meczyki, znaczy wybrałem, to są w sumie meczyki mm, po prostu z jutra. Tyle, jeśli chodzi o tablicówkę z kobiet i mężczyzn. No i kuponiki mamy oczywiście dwa, jest jeden męski i jest jeden z kobiet. Gombos, Trungelliti i Fratangelo sześćset dziewiętnaście na męskim kuponie, na kobiecym jest aż siedemset dwadzieścia, a tam mamy Tsurenko, Bjorklund i Danilowicz. Zobaczymy, czy nam się poszczęści tym razem. Mam nadzieję, że tak. A ja od siebie zapraszam do grup V I P polskich z piłki nożnej. Mamy V I P Standard, V I P Premium. Mamy również takie same grupy z innych dyscyplin. Mamy grupkę na Formułę jeden, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. A to już Liga Typera, każda odpowiedź warta dwadzieścia punktów. Typujemy dokładną ilość gemową w tych meczach, które są tutaj rozpisane powyżej. Marino Mendes, Tomowa Danilowicz, Cęk Sztebe i Cachin z Kotowem. Typujemy tylko do godziny dziesiątej jutrzejszego dnia, czyli piątku. Kto będzie dodawał komentarze później po dziesiątej, te komentarze oczywiście nie będą brane pod uwagę i będą wyrzucane. Tak więc do dziesiątej możecie oddawać swoje typy. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ja zapraszam oczywiście na inne filmiki na kanale. Za chwilę pojawi się film weekendowy z top ligami europejskimi. Macie oczywiście serię z piłki nożnej Daily. A ja dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapę w górę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.